Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Bella, jest z nami Nobek.
Siemanko!
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w serii od noob do pro, czyli będziemy budować e, dzisiaj epickie, nowoczesne domki na wodzie. Mam, zobaczymy, jak one nam tu wyjdą. Bella, co ty robisz? <laughs> Zobaczymy, jak nam wyjdą, słuchajcie, nowoczesne domki na wodzie. Będziemy dzisiaj budowali. Jeżeli filmik wam się spodoba i chcielibyście więcej filmików z tej serii, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Bella, ile chciałabyś łapek?
trzydzieści jeden tysięcy.
trzydzieści jeden, a Nobek mówi, że chce trzydzieści dwa tysiące. Także słuchajcie, zobaczymy, kto trafi z liczbą łapek do góry. Także zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie, tego nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l oraz na vito i bella kropka show, gdzie jeszcze możecie wyczaić jakieś bilety, ale nie jesteśmy tego pewni, czy coś się zwolni, słuchajcie, ale możecie sprawdzać. A my y, zaczynamy w takim razie, słuchajcie, budujemy dzisiaj właśnie nowoczesne domki na wodzie. Bella, jesteś na to gotowa?
Jeszcze łapkę. Pyk.
Łapkę do góry, pyk, jedną, drugą i Nobek nie chce zostawić łapki, on jest niedobry, słuchajcie.
Dobra.
<laughs> Dobra, okej, Nobek, jesteś gotowy dzisiaj na budowanie nowoczesnego domku na wodzie? On zawsze jest gotowy, okej. Dobra, słuchajcie, w takim razie zaczynamy. Mamy kilka projektów przygotowanych, więc y, mam nadzieję, że jakieś epickie domki nam wyjdą.
Gdzie ja buduję?
Bella, ty budujesz gdzieś tutaj. Tu, tutaj, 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 tutaj.
A dobra, okej.
Tu w tym miejscu, tak, tutaj budujesz.
Tutaj. Dobra, idę.
Nobek buduje, słuchajcie, tutaj koło tej lawy, a ja buduję z drugiej strony, tak żeby nikt nikogo nie widział i nie podglądał, jakie domki budujemy.
No właśnie.
Więc zaczynajmy, dobra, budowanie. Zobaczymy, jak nam tutaj wyjdą.
E, no dobra.
Wy oczywiście w komentarzach i w karcie możecie głosować, kto waszym zdaniem dzisiaj wygra i kto lepszy domek zbuduje, także dajcie znać w komentarzach. No i możecie też napisać swoje propozycje na kolejne domki, yy, na kolejne budowle lub yy, jakieś rzeczy, które mamy zrobić od noob do pro. No i zobaczymy, jak nam tu dzisiaj wyjdzie. Dobra, zaczynamy budowanie. Ja mam mega epicki projekt, który nie wiem, czy mi wyjdzie, ale mam nadzieję, że tak i że będzie wyglądał naprawdę kozacko.
E,
Weźmy sobie kwarc, bo to będzie chyba najważniejszy element mojego domku.
jak to się nazywa?
Dobra.
Jak to się nazywa?
Co jak się nazywa, Bella?
Taki kolor, Vito.
Jaki?
Nie wiem jaki, ale on się nazywa klej. Ha!
<laughs> Co?
Mam go!
To nie jest kolor, Bella. Klej to nie jest kolor przecież.
Dobra, wiem przecież, Vito.
O, to nieźle. Dobra, okej, słuchajcie, ja mam mega trudny projekt tego domku i boję się, że on mi w ogóle nie wyjdzie.
Zaczynamy!
Kiedyś budowałem nowoczesne domki, jeżeli ktoś oglądał mnie kiedyś, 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 jeszcze, jeszcze dawno, dawno, dawno temu, to właśnie pa- może pamiętać, że budowałem takie epickie do domki nowoczesne, ale ja już zapomniałem, jak się je buduje, wiecie? Więc nie wiem, czy, czy coś mi z tego wyjdzie.
Nie.
Dobra, okej.
O, dobra.
Zaczynajmy, już tutaj zaczynamy jakąś budowlę, no to dobrze.
Widzę cię, Vito. Ej, no to ja teraz lecę.
To niech ci tak będzie.
I teraz zaczynamy, Vito.
Dobra, i tutaj będzie wystawał, okej, o ten jeden blok chyba będzie dobrze.
Tu.
Dobra, i możemy teraz zrobić już to dalej.
Zawiesiłam się.
Okej, dlaczego?
No bo nie wiem, nie wiem, jak mam to zrobić.
<laughs> Bella, przestań. To Nobek już na pewno coś buduje, a, a ty się zawiesiłaś?
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
To Nobek będzie lepszy dzisiaj od ciebie, Bella.
Nikt nie będzie ode mnie dzisiaj lepszy.
Mówię ci.
Ja dzisiaj walczę, Vito.
Nobek będzie lepszy. O wygraną?
Tak. I zobaczysz, że ja wygram.
Zobaczymy, kto wygra. No zobaczymy, zobaczymy.
Więc Vito, nie zagaduj mnie teraz.
Dobra, ja buduję, słuchajcie, coś takiego. Będzie to mega dziwny domek taki, ale Ale będzie fajne.
I... Trzy.
Jeżeli mi wejdzie oczywiście, to będzie bardzo fajne.
Pyk.
Dobra, tutaj pyk i tutaj wykończmy.
Tu będą drzwi.
Dobra, pierwszą część domku już mam w sumie, więc nie jest źle, słuchajcie.
O.
Ej, więc mam nadzieję, że mój będzie naprawdę pro hakerowy domek. Bo ja buduję jak haker, słuchajcie, tutaj.
Ha! Tak, tak.
Bella buduje jak pro, a Nobek wiadomo, jak, jak to Nobek, no buduje, buduje taki słabi, słab, słabiutki pewnie domek jakiś.
Hmm.
Dobra, super, coś takiego będzie tutaj.
Ciekawe.
I teraz y, to połączymy sobie, y, weźmy sobie jakiś inny blok, weźmy sobie cobblestone, może będzie spoczko.
Pyk. Brąz. Raz, dwa, trzy.
E, I spróbujmy połączyć to w ten sposób.
Pyk.
Tutaj będą gdzieś schody w środku.
O. Ja już drzwi stawiam, Vito, bo ja się zagubię.
Okej, dobra. Serio?
No, serio mówię ci.
Dobra, pyk, pyk.
O. Tak.
Myślę, że możemy to połączyć w ten sposób.
Ale nie postawię. Tu trzeba zrobić jakieś coś pod spodem, żeby to wszystko miało na czym stać.
Dobra. Okej, to powinno, powinno się to fajnie tu połączyć.
Okej.
Zaraz zobaczymy, jak nam się to połączy tutaj.
I drzwi
Ale mam nadzieję, że całkiem dobrze. I tutaj gdzieś jakoś schody te zmieścimy.
stoją już.
Nie wiem, czy się uda to zrobić, ale wykombinujemy.
Schody robisz?
No ja muszę, bo ja robię piętrowy.
A, ja nie mam schodów.
Okej, dobra. Myślę, że tutaj możemy już e, zakończyć. I teraz zrobimy w to w ten sposób.
Pyk, pyk. O.
Okej, i tutaj polećmy mm, tak do końca.
Nie. Lubię budować.
Ja też lubię bardzo budować. W Minecrafcie mega epicko się buduje.
Hmm, czemu ja, czemu ja wcześniej nie budowałam jakoś?
<laughs> To ja nie wiem, Bella, tego.
Ja też tego, Vito, nie wiem.
Dobra, teraz muszę tutaj zrobić to równo, więc muszę policzyć.
To mi nie pasuje.
Raz, dwa, trzy, cztery, okej. Cztery.
Tu.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Coś.
Dobra, to jest cztery, a tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Brązowy?
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O nie!
Ale brzydkie drewno wzięłam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Sprawdźmy te.
To jak gdzieś tu musiałbym to zakończyć.
Tak.
Nie, to jest niemożliwe.
Możliwe jest wszystko, Vito. Raz, dwa, trzy.
Dobra, ja muszę zrobić to jednak tak.
O.
I ewentualnie tutaj to wtedy poszerzę i to będzie dobra, będzie okej.
Raz, dwa, trzy.
Teraz tak, do góry, pyk. Jak ta Bella ci idzie, bo, bo coś tak ucichłaś strasznie.
I czwarty. Nie, nie, bo wiesz co?
Ja się boję, że ty nie, coś tam kombinujesz nieciekawego.
No bo mam najgorsze sprawy teraz, Vito, do załatwienia, bo to jest y, dosyć trudne.
<laughs> Dlaczego? <laughs> Raz, dwa, tutaj trzy, dobra, okej, trzy.
Ale ja sobie poradzę.
Poradzisz sobie?
Tak, ty we mnie nie wątp.
Czy może ci pomóc, Bella?
Na pewno nie. Nie potrzebuję niczyjej pomocy, Vito.
<laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, okej, na pewno?
Ja jestem bardzo dobra w te klocki.
Dobra, okej. <laughs> To niech ci będzie. Dobra, słuchajcie, teraz zrobimy tak i tutaj połączymy i to już powinno być e, okej, tylko że faktycznie tutaj wyszło mi to troszeczkę większe niż na dole, ale zaraz to poprawimy.
Raz, dwa, hmm. trzy, cztery,
Dobra, myślę, że tak tu będziemy mogli zakończyć to.
sześć. Ja cię, Belka.
Dobra, tu jest spoczko, więc możemy to w sumie powiększyć.
O.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć tutaj jest, dobra.
Lecimy tu. Ciężka sprawa, Vito.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Hm. Myślałam, że będzie łatwiej.
E, ja też myślałem, że będzie łatwiej, ale nie jest tak łatwo, słuchajcie, niestety.
Mm, glass.
Więc e, <laughs> trochę to potrwa, zanim to zbudujemy, a czasu mamy coraz mniej, e, bo około dziesięć minut, a już minęło osiem, więc ja wątpię, że się wyrobimy w ogóle w czasie.
Aha! Aha, aha. Bardzo ciekawe, Vito.
Dobra, tutaj mi wystaje elegancko, tutaj też, dobra, jest chyba ok.
Ja muszę pierwszą tą ścianę postawić.
Udało mi się nawet w miarę równo to zrobić, tak mi się wydaje.
Tu.
Mm, teraz, okej, to jest połączone tutaj elegancko.
I teraz ten kolor. Czy ja mogłabym w końcu
Dobra, czyli tu możemy zrobić tylko tak.
coś dokończyć raz?
Dobra, i zrobimy teraz tak.
I dopiero coś robić kolejnego?
Super, dobra. Teraz tutaj zrobimy podłogę.
Tu. Okej. No dobra.
Cyk, cyk.
Więc...
E, tutaj będzie przejście, ok. Teraz tak, tutaj.
Mm, no.
Wykończmy to.
Trzy. Tu będzie glas.
Cyk. Dobra. Jak to już zrobimy, słuchajcie, to będziemy mieli praktycznie główną konstrukcję gotową, więc zajmiemy się wtedy tylko jakimiś dodatkami. A ja mam dzisiaj fajny pomysł na dodatek, bo postaram się zrobić też jakąś podwodny troszeczkę ten domek, żeby był na wodzie i pod wodą troszeczkę, więc to będzie na pewno mega epickie, jeżeli uda mi się w ogóle to zrobić.
No. Nie. To ty, Vito, wygrasz.
Zobaczymy, czy mi się to uda zrobić, Bella.
Będą, Vito, na ciebie głosować.
Ale zobaczymy, czy mi się to uda zrobić, bo tego nie, jest, nie jestem pewny, Bella.
Uda ci się na pewno, Vito. Dobra, muszę dokończyć, Vito.
Pek. To dokończaj.
Bo ja wiem, że ty już szybciej to zrobisz ode mnie.
No ja już mam zrobioną większą jakby część mojej budowli i wygląda ona całkiem epicko.
Aha, bo ja... Super.
<laughs> Naprawdę, jak to wszystko tutaj wykończę, to będzie nieźle, naprawdę wam mówię.
O.
Dobra, okej, to jest moja konstrukcja tutaj domku, więc zajmijmy się teraz y, tą częścią.
O, dobra, mamy to.
I tutaj będzie już wejście i tutaj musimy zrobić coś takiego.
I co? I sobie to. O.
Okej, dobra, pyk.
Mamy to. Trzy i cztery.
Chyba coś takiego jak zrobimy, to powinno być ok. I teraz tak połączmy to tutaj wszystko.
Muszę spód zrobić najpierw.
Pyk, ok, dobra.
Bo nie mam na czym budować.
Super.
O.
I tu jeszcze będą deski, które będę musiał wykorzystać, ale to za chwileczkę.
Deski, deski. Musimy to policzyć, Vito.
Tutaj będzie bardzo wąski, będzie ten domek. W ogóle coś będzie w tym domku w środku?
<laughs>
Pff, ten jest jego zbudowanie. Dobra, z tyłu muszę zrobić po prostu ścianę i wtedy w środku to bardziej, żeby było więcej miejsca w środku, bo na razie to się nie zapowiada, żeby tutaj było jakoś dużo miejsca. Dobra, Vito, dlaczego to robisz tak, a nie weźmiesz sobie siekierki i nie zrobisz sobie to w ten sposób?
Nie, Vito? Vito?
Pyk, co?
Nie, e.
Nic ja nie oszukuję. Set, kwarc.
Oszukujesz? Nie. Nie, nie kład.
<laughs> Co nie kwarc?
Nie, Vito, kład.
No kwarc, Bella, właśnie.
Raz, dwa. Vito.
Dobra, tutaj zrobimy w ten sposób, to też troszeczkę inaczej będzie wykończone.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra, zajmijmy się, Vito, zajmij się tu wykończaniem, bo widzę, że ciężko ci to idzie. Dobra, weźmy sobie glas.
Serio, ja taki mały dom będę miała?
Taki malutki?
Aż to jest niemożliwe.
Dlaczego, Bella, taki mały dom?
No to jest bardzo dziwne, Vito.
Mój też wyszedł mały w sumie, w środku będzie bardzo mały.
Muszę zrobić podłogę najpierw.
Nie wiem, dlaczego mi to tak wyszło, Bella, wiesz?
Ale, ale to jest ciężkie. Myślałam, że łatwizna.
Dobra, okej. Czyli tu musimy to chyba zniszczyć jednak.
Że wygram dzisiaj bez problemu.
No, chyba nie.
A tu jednak...
Ja, ja też nie wiem, czy ja wygram, bo powiem ci, wydaje mi się, że Nobek może wygrać.
Yy, hmm, hmm, No właśnie.
Bo on będzie miał pewnie najprostszy projekt i wyjdzie najlepiej.
Czekaj, muszę tak.
Tak mi się wydaje, ale może tak być.
Może tak być. Więc ja bym wzięła tu.
Ciekawe, czy ja tu będę mógł drzwi postawić, ale chyba tak.
I teraz tak, chyba.
Dobra, zróbmy tutaj szkło.
Nie no, muszę to.
Cyk, dobra. I teraz tutaj połączmy to i zobaczymy, jak to wygląda.
Hmm. Dwa glasy.
Dobra, będzie szklany jakby cały ten dom.
I to.
Czyli muszę to zdjąć. Niepotrzebnie zrobiłem to z tego y, modyfikacji, bo teraz muszę to niszczyć z powrotem.
O. Takie coś.
I bo nie wiem, w którym miejscu to się będzie kończyło.
I to. I teraz Belka, musisz zrobić coś takiego.
I muszę zrobić to ręcznie wszystko. Pyk, pyk, dobra.
O.
Okej, i teraz gdzie, gdzie, gdzie?
Tu. I tutaj.
Jeszcze tutaj kawałek.
Kawałek.
Czekajcie, czy to jest tutaj, się kończy?
Tu.
Tutaj chyba, okej, dobra.
No i dobra, mamy to chyba.
Pyk, pyk, pyk. Jaki ten glas ma, y, w ogóle nie pamiętam, jaką on ma nazwę.
O.
Więc, <laughs> więc nie zrobię, słuchajcie, tego, y, tym, tą moją modyfikacją, więc muszę zrobić to normalnie po prostu.
Magenta! O. Mówię ci, że magenta, Vito.
Okej, magenta.
Tak.
No, ciekawe.
Tak, Vito, ja, ja lubię to.
Dobra, mamy tutaj szklane y, ściany już zrobione. Teraz musimy tu zrobić wejście.
Ja już muszę połączyć najpierw ściany ze sobą.
Pyk, dobra, i weźmy sobie, zróbmy doorsy. Czy są tu jakieś fajniejsze drzwi?
Oho.
Są, ale ja się ich boję użyć.
O. I teraz tak robimy, Belka.
Paper wall doors. Ja nie wiem, czy one zadziałają, słuchajcie.
Tu.
Dobra, zróbmy w takim razie normalne tutaj drzwi.
I teraz...
Chociaż takie byłyby naprawdę mega spoko.
Mega spoko, Vito.
Któreś by były tu fajne. Te paper wall doors?
Ej, coś mi tu nie działa już, Vito.
Wow. To, to się otwiera w ogóle?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem.
Halo? Jak to się otwiera? Nie wiem, o co tu chodzi. To jest paper wall doors niby, ale one w ogóle nie działają.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dobra, weźmy jeszcze raz door.
Ha, mam cię.
Okej.
Mam cię, cwaniaku.
Tu mamy takie garażowe drzwi, ale nie, bo one będą słabe, ale nie mamy takich przesuwnych. No dobra, będą...
Siedem.
Mm, muszę zrobić drewniane.
I teraz
Po prostu zwykłe drewniane drzwi.
tu Bella już by miała błąd.
Pyk, pyk. Dlaczego?
No, źle to trochę obliczyłam wszystko.
Oj, dziwnie się one otwierają, ale...
Więc...
Ja, one nie chcą się tu połączyć. Dlaczego te...
No, ale to musisz, Vito, inaczej to zrobić.
O, teraz działają, dobra.
No.
Udało mi się. Okej, dobra, mamy tutaj drzwi, słuchajcie.
Y
Troszeczkę za wysokie mi to wyszło, to powinno być niższe, a szersze jakby i wtedy byłoby spoko.
tu.
Ja to za wysoko zrobiłem, słuchajcie.
I teraz...
Tu jest pojedynczy, tu jest poczwórny. Coś tu mi nie tak wyszło to w ogóle.
O, zakręcamy.
Ale już nie będę go... Ten wyszedł mi jakby mniejszy?
Ja też, Vito, coś tam nie ten.
Raz, dwa, trzy. Tu jest po jednym.
Myślisz?
No nie, no niby jest równe, a, a wydaje mi się, że nie jest równe. Nie wiem, dziwnie to coś wygląda.
Raz.
Okej, nieważne, dobra, róbmy tutaj dalej, słuchajcie, bo e, nie zdążymy po prostu tego zrobić, więc musimy tutaj e, szybciej to zacząć wszystko wykańczać.
Hmm. No, no, no. No dobra, trudno.
Dobra, pyk.
Hmm.
Co tam?
Więc musimy zrobić to tak, chyba.
<laughs> Okej.
Oj, Vito, tu się takie rzeczy robią, że ho, ho, ho.
Co się robi, Bella? Nic się nie robi, wszystko jest okej.
No robi się, robi się, Vito.
Dobra.
Muszę teraz...
Teraz musimy tutaj to wykończyć. No ja muszę się dowiedzieć, jaki ten glass ma zero zero dziewięć pięć trzy. Bo ja nie będę tego zero zero dziewięć pięć trzy, bo ja nie będę tego ręcznie wszystkiego tutaj wykańczał, bo to za dużo czasu mi zajmie.
To mówiłam, że magenta, Vito. O. Dobra. Teraz dach. Jeden.
Dobra, i teraz tak, zaznaczmy tu i zaznaczmy tu.
Później drugi i trzeci.
zero zero dziewięć pięć i trzy. Set.
O.
E, zero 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 dziewięć pięć pięć trzy i trzy?
Dobra. Mamy to. Tu ścianę wykończymy. A co?
Nie, coś ja tu namieszałem. zero zero dziewięć pięć
Ała, nie spadaj, Bella.
i tu trzy chyba.
O.
Dlaczego nie mogę tego dać?
Tutaj. Pyk.
Czekajcie, jeszcze chyba tak. Okej, dobra, udało mi się, super.
Nie.
To teraz pyk, szybko tylko.
O. I tutaj.
I cyk, i tutaj.
Jeden dach.
Jak ja tu mam połączone? Tu mam do końca zrobione, okej.
Nie, nie spadaj, Bella. O.
Czyli muszę zrobić tak.
Szybko.
Pyk, dobra.
No, co ty latać nie potrafisz?
I teraz cyk.
Vito, ja nie używam tego.
I cyk. A ja używam, Bella, muszę, bo y, to mi za dużo czasu wszystko schodzi po prostu.
No jesteś, Vito.
Co?
No, ja zobaczysz.
Yy, pyk.
Ja też się nauczę kiedyś.
Set guard.
Tu.
Okej, dobra, mamy zrobione już ściany w takim razie, elegancko, szybko to poszło nawet.
Pyk.
Dobra, i teraz tak, tutaj jeszcze tylko e, drewienkiem wykończymy i spróbuję zrobić pod wodą coś troszkę, ale nie wiem, jak mi to wyjdzie, czy w ogóle mi to wyjdzie.
Mamy to.
Także weźmy sobie jeszcze e, wooden planks i weźmy sobie slaby.
Mhm. Szkło. Dawaj, dawaj, Bella.
Okej, i teraz
O. Masz.
czekajcie, spróbujmy to połączyć w ten sposób.
O, już. No dobrze.
Dobra, czy to się tu połączy? Powinno się połączyć.
I teraz co my tu mamy zrobić?
Okej, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Hmm, hmm, hmm.
Nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale nieważne.
Dobra, tu będzie ściana jedna.
<laughs> Będzie tak zrobione i tyle.
Cała.
Okej, tutaj będzie połączone w ten sposób, tutaj tak.
O, dobra. Coraz lepiej to wygląda u mnie.
Okej, i tak? No to spoczko.
Powiem ci, że tak to wygląda.
Dobra, nie wiem, czy teraz drugi mi wyjdzie taki sam. Chciałbym, ale nie wiem, czy mi tu wyjdzie.
Mhm.
To najwyżej będzie troszeczkę inny.
I teraz
Pyk, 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 dobra.
trzy.
Tutaj wykończmy całość.
Dobrze jest. I te coś mi tu nie pasuje.
Ale trudny ten domek, słuchajcie, wymyśliłem. Na maksa trudne wymyślanie tych dom, tych domków.
Ja też.
Dobra, teraz tutaj połączymy.
Ja też, Vito, tak mam. Więc ja muszę... O.
Tak, okej. Teraz tutaj.
Aha, brązowy teraz dam.
I tak, i okej, dobra. I chyba jest dobrze.
Tu może.
Nawet chyba wyszło mi to w miarę równo.
Ej!
Weźmy sobie batony jeszcze, dobra.
Szybko. Hmm.
Spróbujmy zrobić, wow!
To jest dach.
Spróbujmy zrobić coś takiego tutaj.
Więc ten dach nie może się tu kończyć.
Nie wiem po co to, ale Może będzie to fajnie wyglądało, okej. E, teraz tak, tu mamy połączone. Tutaj coś mi tu za mało to wystaje.
Okej.
Weźmy sobie slaby z kwarcu.
Teraz to.
I slaby powinny tutaj już lepiej wyglądać.
O.
Okej. Pyk i pyk.
I tu mi nie pasuje.
Dobra. Wow, będzie fajnie teraz.
No, to mi, Vito, nie pasuje.
Wydaje mi się, że tak będzie lepiej teraz.
Mi się wydaje, że tak nie może być, Vito.
Okej. Okay. Bella może być. Chciałem powiedzieć, Vito może być.
<laughs> O tu.
Dobra, okej, pyk.
Dobra, musimy zakończyć tą ścianę.
Pyk. Dobra. To jest fajnie.
I tu jeszcze szybciutko.
Cyk. Mój domek nie będzie wcale duży, nie? Wygląda na, na ogromny, ale nie będzie wcale taki duży, więc to jest dziwne, ale to nic.
No to nie musi być.
No myślę, że, że i tak nie, nie będzie najgorzej. Okej, dobra. Tutaj mamy gotowe, więc słuchajcie, ja wykończę go sobie jeszcze w środku. Tutaj już poza jakby tym, żebyście wy tego nie widzieli. Oj, Belli domek pokazałem przez chwilę.
No, Vito!
Słuchajcie, wykończę go sobie w środku, zrobię, spróbuję, spróbuję zrobić coś pod wodą i za chwileczkę widzimy się w ocenianiu naszych domków. Okej, słuchajcie, jesteśmy już gotowi, wszyscy pokończyli swoje budowle, więc najpierw będziemy ocenić budowlę Nobka. Zobaczymy, jak mu to poszło. Nobek, siema, czemu nie siedzisz w swoim domku, tylko yy, stoisz obok? Ej, to jest mega dziwne, może on się zatopi, ten jego domek, dlatego on się boi tutaj wejść.
<laughs> Dawaj, Vito!
Dobra, idziemy, słuchajcie. Najpierw zobaczcie, jak wygląda z zewnątrz. No, taki trochę dziwny, trochę słaby, no.
Co? No ale Vito!
Dobra, ale, ale ma, słuchajcie, patrzcie, ma, ma balkonik, ma tarasik nawet zrobiony, więc wydaje mi się, że spoczko.
Ma balkonik! Tylko on nie jest zabezpieczony, Vito.
No, widzę właśnie.
Trochę się boję.
Dobra, okej, wchodzimy, słuchajcie, do środka, pyk. O, kwiatek nawet jest jakiś.
O, tu jest problem wejść, Vito.
Dobra. <laughs> Dobra, można wejść tutaj na górę, okej, tutaj ma drzwi i jest tarasik, no super, i z tarasu można skoczyć, uhu, do wody można skoczyć, Bella.
O, jest, dobra. A co, łóżka nie ma nawet? O, patrz, ja też tak chcę.
No, fajnie.
O,
Dobra, okej, idziemy zobaczyć teraz domek Belli. Yy, zobaczymy, nowoczesny domek, fajnie, też zrobiony z kwarcu, coś jak mój, o, fajnie z przodu wygląda.
to chodź. No tak.
Elegancko, dobra, super, patrzcie, tak wygląda z zewnątrz. Okej, wejdźmy w takim razie do środka, zobaczmy, co tu się dzieje w środku w tym domku.
Zapraszam.
Wow, jak ładnie udek... Wow!
Co?
Wydaje mi się, że Bella wygra, to patrzcie, jak w środku ładnie udekorowany. No nieźle, mi, się, mi nie wyszedł, słuchajcie, domek w środku, no tu pięknie wygląda to.
Pek.
Mi nie wyszedł domek niestety w środku, bo ja, słuchajcie, źle wszystko przeliczyłem troszeczkę sobie i niestety mi, mi coś tam nie wyszło. O, siedzimy razem w jednym i na jednym miejscu.
Ej, złaź! Co, Vito, jesteś zdziwiony, że nie ma różowego?
Dobra. Yy, jestem zdziwiony, na niebiesko bardzo ładnie to wygląda. Dobra, idziemy teraz do mojego domku.
Haha.
Dawaj, Bella, zobaczcie, jak mój wygląda z zewnątrz.
Idę.
On trochę jest dziwny, ale, ale tak wygląda. To jest taki duży, piętrowy trochę.
Uuu. A, i on jest taki wąski.
Wąski jest właśnie i mi to chyba źle, bo powinienem zrobić go jeszcze szerszy, gdzieś tak z trzy cztery bloki szerzej.
Aha.
To wtedy mógłbym to jakoś fajnie wykończyć, także tu troszeczkę mi to nie wyszło, Bella, wiesz?
A. Ale to wiesz co, Vito, jest ciężko zrobić takie coś.
Dobra, co? Ciężko, bardzo ciężko. Dobra, wejdźmy do środka, Bella.
To nieźle.
Dawaj, coś tu w środku udało mi się udekorować.
O!
Jest jakiś tutaj, do, żeby sobie siąść.
Jest się siąść, bardzo dobrze.
Tak, tutaj można też, tutaj jest łóżko jedno.
Więc tak to wygląda, jakoś nie jest to super udekorowane, ale tak jest. Dobra, teraz drabinką wchodzi się na górę, bo schodów niestety nie dało się zrobić, słuchajcie, bo było też bardzo ciężko.
O, masz światło. No, no.
Tutaj też jest taki, taka sofa, do, do, żeby sobie usiąść i druga sypialnia taka sama.
Też na niebiesko, cwaniaczku, ty.
Tak, dobra. I teraz zejdźmy na dół i na dole jest jeszcze jedna niespodzianka, bo można zejść piętro jeszcze niżej.
Okej. Dobra, to idziemy.
Okej, czyli schodzimy na dół i jesteśmy pod wodą.
Bardzo chętnie.
I można sobie rybki pooglądać tutaj.
Wow. Właśnie, a jak tu będzie rekin kiedyś?
E, no to zbiję szybę i będzie koniec.
I to, to ja ci dam w prezencie, proszę bardzo.
O, dzięki.
Na nowe mieszkanie kwiatek.
Będzie ładnie tu udekorowane, super. Słuchajcie, dobra, to tak wyglądają dzisiaj nasze domki na wodzie, nowoczesne domki na wodzie. Może nie wyszły wszystkie super idealnie, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcineczków, dajcie znać w komentarzach, jakie budowle chcielibyście zobaczyć. Zagłosujcie w karcie, kto waszym zdaniem dzisiaj wygrał. No i my widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!